Safari. Sala szkoleniowa, wydawanie sprzętu, kawiarenka, w której można sobie odpocząć, bo napoje są w cenie bazy, recepcja. Tutaj się logujemy na wszelkiego rodzaju wyjazdy. Codziennie można zapisać się na inną wycieczkę w ramach pakietu. Miejsce, gdzie można odpocząć, pomoc którego można odpłynąć ribami na okoliczne rafy i też na dalsze wycieczki. Okoliczne rafy, wywożenie ribami jest w cenie pakietowym. Boksy na sprzęt. Baseny do płukania sprzętu, na każdy rodzaj sprzętu osobny basen. Butle dla każdego do wyboru, czy I N T, czy D I N, osobno przygotowane. Tutaj zapisujemy się, gdzie chcemy wypłynąć, czy na północną rafę, czy na południową.
I will come back in the in the
Stanowisko techniczne z bardzo fajną obsługą. Miejsce do suszenia sprzętu. No i oczywiście prysznice. Dla tych, co przyjadą z dziećmi, plac zabaw, żeby dzieciaki się nie nudziły. Oczywiście dla fanów sportu jakieś zawody w koszykówkę, można sobie pograć, pokopać. Wszystko jest dostępne na miejscu. Na górze mamy restaurację, w której można za dziewięć euro zamówić sobie lunch.